Nie wiem, czy to działa już. No działa. Oksy działaj, działaj, działaj.
Działa? Już?
Mhm.
<laughs> Jaki to jest Hugo, kurde? Jaki to jest Hugo? X X? No chyba tak, no bo jak go inaczej przeczytać? Nie ma tu nazwy napisane.
Nie wiem.
Dobra, powiem Hugo Boss. To ma. Czekaj, muszę się pobrać. Iu, co to? La. Mama Mio, nie? Powiedzieć. Firmę, Marek.
No.
Już?
No już nagrywam.
A. <laughs> Cycku. Stanik kupię w Victoria's Secret, jest teraz wyprzedaż.
No już poszło.
Dobrze, tak?
No teraz a usiadłaś inaczej, że no tak jak teraz. I się nie ruszaj.
Dobrze?
No.
Angielski.
Jak am?
Znaczy to tak mówisz e, e.
No dawaj, już się nagrywa. <laughs> No. <laughs> Dawaj, bo się zaraz weźmie skończy, no.
<laughs> Nie mogę z tobą nagrywać, kurde.
No weź, no, daję ci. Idziemy, no.
No, no.
Co?
Spauzuj to. A, no dobra, <laughs> wszystko. No we. A, zimna woda jest. Naprawdę jest zimna. A, nie. Fajnie. Sam sobie popływaj. Uprawiają, y, u... Wyłącz. <laughs> Uprawiają seks! Zasłaniaj palcem tego, tego, bo znowu zasłania.
No dawaj. No.
Będę
No, powiedz coś.
Mówię coś? No i dobrze. Już?
Już się kręci dawno.
No. Hejka kochani!